Nie trać czasu na zabiegi, które nie przyniosą oczekiwanych przez Ciebie efektów. Obejrzyj ten film, aby zyskać wiedzę na temat zabiegów, których nie warto wykonać. Cześć, jestem Ela. Pracuję w Instytucie doktor Stawowska. Od ponad dwudziestu lat zajmuję się dermatologią i medycyną estetyczną. Trochę później w tym filmie opowiem Ci o najczęściej popełnianym błędzie, który pozwoli Ci zaoszczędzić czas i pieniądze, a na koniec programu otrzymasz ode mnie prezent. Bardzo często zgłaszają się pacjenci z utrwaloną lwią zmarszczką i mówią, że chcą wykonać każdy zabieg, tylko nie zabieg z użyciem toksyny botulinowej. Myślę, że popełniają bardzo duży błąd, ponieważ lwia zmarszczka powstaje w wyniku nadreaktywności mięśnia marszczącego brwi. Pacjenci bardzo często pytają mnie, w jakim wieku pierwszy raz można wykonać zabieg z użyciem toksyny botulinowej w obrębie lwiej zmarszczki. Moja odpowiedź brzmi: w każdym. Kiedy zaczynamy bardzo mocno pracować tym mięśniem i zaczyna nam się utrwalać zmarszczka w okolicy międzybrwiowej. Zabiegiem numer jeden, czyli tak zwanym złotym standardem do redukcji tak zwanej lwiej zmarszczki, jest zabieg z użyciem toksyny botulinowej. Toksyna botulinowa relaksuje mięsień, dzięki temu powodujemy, że przestajemy marszczyć się w tej okolicy. Efekty zabiegu utrzymują się od czterech do sześciu miesięcy i po tym czasie ewentualnie możemy zabieg powtórzyć. Drugim zabiegiem, którego nie polecam, jest zabieg laseroterapii przed wyleczeniem aktywnego trądziku. Bardzo często do gabinetu zgłaszają się pacjenci z aktywnym trądzikiem, z bliznami, przebarwieniami pozapalnymi i chcą wykonać zabieg z użyciem lasera frakcyjnego w celu redukcji blizn i korekcji przebarwień potrądzikowych. Nie polecam tego zabiegu przed wyleczeniem trądziku, ponieważ po zabiegu trądzik może ulegać nasileniu i mogą tworzyć się nowe blizny i przebarwienia pozapalne. Dlatego najpierw zawsze trzeba wyleczyć trądzik. Mamy w tej chwili bardzo dużo metod leczenia trądziku, poczynając od leczenia miejscowego, poprzez leczenie doustne, a dopiero potem zająć się redukcją blizn i przebarwień potrądzikowych. Trzecim zabiegiem, którego nie polecam, są inne zabiegi niż blefaroplastyka przy bardzo nasilonej wiotkości powiek. Nie polecam tego, gdyż inne zabiegi nie dadzą im trwałego efektu. Tylko blefaroplastyka da nam spektakularne i zauważalne efekty.
Czy nie jesteś pewna, czy zabieg plastyki powiek jest dla Ciebie? Nie możesz przyjechać do Białegostoku na konsultację? Przygotowałem specjalnie dla Ciebie darmową, bezpłatną konsultację online. Wypełnij formularz i prześlij wyraźne zdjęcia twarzy. Po kilku dniach otrzymasz telefon od naszych doświadczonych okulistów, który pomoże Ci w Twoim problemie. Link do darmowej konsultacji znajduje się na dole w opisie.
Jeśli chcesz się dowiedzieć o moim ulubionym zabiegu, kliknij w ten film.